We śnie ujrzałam Pana. Stał na ołtarzu w wielkiej koronie, wpatrzony w ludzi różnych narodów i kolorów skóry siedzących w ławkach. Ja stałam z boku ołtarz przy siedzącym księdzu i zaczęłam wszystko zdejmować i wszystko, co miałam, złożyłam na ołtarzu obok siedzącego księdza i tak stojąc całkiem naga zapytałam: Panie Jezu, na co Ci taka wielka korona? By wszyscy widzieli, że jestem królem. A twarz Jego jakby zmieniała różne karnacje i zapytałam: Panie, a co z Twoją twarzą, czemu się zmienia? Bo jestem dla wszystkich. I zaczął iść w stronę ludzi siedzących, którzy pospiesznie zaczęli wychodzić z ławek, a Jezus nakładał ręce i każdemu błogosławił. Ruszyłam i ja, całkiem naga. Jakoś kobieta powiedziała: zobacz, jest naga, ale druga: nic nie mów. Ona zostawiła wszystko Jezusowi, a ja trochę się zasłaniając upadłam na kolana, ale Jezus mnie minął. Zaczęłam się przesuwać, ale znowu przeszedł obok mnie. Przesuwałam się dalej, żebym tylko zdołała sukni dotknąć. Zawołałam: Ojcze, a ja? Pod koniec Jezus się zatrzymał. Teraz ty, powiedział. Tobie muszę dać więcej, jak tym, którzy wszystko mi złożyli i stanęli nadzy w prawdzie przede mną. Jezus położył ręce na mojej głowie, a obok mnie leżały nowe ubrania.